Dobrze, moi kochani, teraz zrobimy sobie takie czytanko. Obserwuję cię i myślę o tobie, bo mi się podobasz i zobaczymy, co nam wyjdzie. No, ta osoba bacznie wam się przygląda. Hmm. I jest bardzo sprytna w tym. Jak najbardziej tutaj, mm, bym powiedziała, skutek i przyczyna. No, w, w, bez y, zainteresowaniem wami ta osoba by Was nie obserwowała. No, bardzo jej się podobacie tej osobie. W sumie ta osoba niedawno jakąś tam relację zakończyła. No, ma swój też bagaż doświadczeń, jak to się mówi, ale jest ta osoba gotowa na związek i od jakiegoś czasu już się tej osobie spodobaliście i, i jakiś dłuższy czas już was obserwuje. I tutaj nawet może z tego wywiązać się yy, jakaś znajomość lub też relacja dłuższa, z tego co widzę, moi kochani. Tutaj coś będzie naprawdę ładnego i, i tak dalej. Więc no za jakiś czas ta osoba, która was obserwuje, której się podobacie, no za jakiś czas wam powie osobiście, że się jej podobacie i to bardzo. Pa, serduszko moje.